Puszcza dźwięki porno na lekcjach, dzwonimy.
Halo?
Halo, czy rozmawiam z mamą Kamila?
Tak, przy telefonie.
Dzwonię ze szkoły, jestem pedagogiem szkolnym, szkoła podstawowa Nowe Kramsko, klasa ósma, tak?
Tak, a pedagogiem tu jest ktoś inny.
Ja jestem na zastępstwie, pani jest chora na covida.
Aha. Tak.
Dzwonię w sprawie syna Kamila.
Mhm.
Otóż w tym tygodniu na lekcjach były bardzo niemiłe sytuacje z Kamilem i z jego kolegami. Już dzwoniłem do jego kolegów, rodziców tak samo. Mam to powiedzieć cenzuralnie, czy nie owijać i prosto powiedzieć, co syn robi?
Proszę powiedzieć, proszę powiedzieć.
Po prostu Kamil puszcza nauczycielom dźwięki porno podczas trwania lekcji.
Mhm.
Puszcza jakieś dziwne odgłosy, jakieś klepanie, nie wiadomo co. Ja informuję, że jeśli syn się nie uspokoi, będzie sporządzony wniosek do dyrektora. Tutaj pani już...
Ale a skąd pan wie, że to Kamil jest?
Bo było widać na lekcjach. Na platformie Discord, tak? Kto to puszcza te dźwięki. O, jeszcze pani syn, jeszcze mogę powiedzieć, co zrobił. Zmieniał sobie nazwy. Miał nazwę Kamil, bo takie są wymagania i na przykład sobie zmieniał nazwę na, nie wiem, Joanna, Jan Paweł II. Zmieniał sobie nazwy na takie, jakie właśnie powiedziałem i puszczał te dźwięki. Rozumie to pani? To powagę sytuacji, czy nie?
No, tak, to ja rozumiem, ale ja pierwszy raz słyszę, że syn na takie strony wchodzi i...
Może pani zawołać syna do telefonu, to byśmy sobie pogadali.
Tak, to tutaj jest. Tu jest, tak. Tu już stoi.
Tak?
I co on ma do powiedzenia w tej sytuacji? Halo?
Halo?
Dzwonię ze szkoły. Kamil, puszczasz dźwięki nauczycielom.
Nie, to nie ja.
Mamy dokładnie nagraną rozmowę, że to puszczałeś ty, pani, której to puszczałeś, wszystko nagrywała. Przesłała to do dyrektora, sprawa jest prawie na policji. Puszczasz obraźliwe dźwięki. Dźwięki, że tak powiem, porno! Jest mama przy telefonie, czy nie ma?
Nie ma.
To proszę ją zawołać, pogadamy sobie we trójkę.
Dobrze.
Halo?
Halo?
Tak.
I co ma syn do powiedzenia w tej całej sytuacji? Z tym puszcza...
A czyli syn mówi, że to nie on. To także ja nie wiem. No on tutaj...
Rozmowa jest nagrana, jeśli nie przyzna się.
A można na przykład wziąć komputer i po prostu sprawdzić, czy to...
Faktycznie z jego po prostu komputera?
Może pani zadzwonić.
To możemy wyjaśnić.
Mamy nagraną całą lekcję, jak właśnie syn puszcza dźwięki porno nauczycielom. I takie różne przekleństwa, na przykład wypowiedzi zmarłego Jana Pawła II puszcza.
Mhm. Mhm.
I to właśnie nie jest śmieszne, nauczyciele się skarżą, głównie pani od polskiego matematyki się skarżyli. Ja dostałem tutaj zlecenie, żeby przedzwonić. Rozmowa jest nagrana, aktualnie jest pismo do dyrektora wysłane.
Mhm. Mhm.
Będzie, nie wiem, czy tu nie będzie wystawienia zachowania nagannego, jeśli sytuacje się będą powtarzać, to po prostu będzie
Mhm. Mhm. A pan nie wie, czy można po prostu sprawdzić, na przykład wziąć komputer i po prostu sprawdzić, czy to z tego akurat komputera, bo z tego, co ja wiem kiedyś, tak, ktoś tu, córka, czy ktoś mi właśnie, że też taki incydent był, że po prostu ktoś się podszywał pod kogoś i po prostu takie właśnie nieprzyjemności później ta osoba miała, nie?
komputer syna, tak?
Także no ja bym chciała to wyjaśnić i po prostu nie wiem, czy to się da wziąć komputer i po prostu sprawdzić, czy to naprawdę z jego
Właśnie, właśnie my już tu sprawdzaliśmy po adresie IP, właśnie to było wie pani, co to jest adres IP?
komputera było.
To jest adres komputera, który każdy uczeń ma inny adres.
Mhm.
Jak się łączy, to nam się wyświetla adres IP ucznia.
Mhm, mhm. Mhm.
I po prostu wyszło, że Kamil z jeszcze jednym kolegą, nie mogę powiedzieć imienia i nazwiska, bo jest RODO, puszczają właśnie takie dźwięki.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak na przykład są na lekcji, nauczyciel ich się coś pyta, to oni nie wiedzą w ogóle, o co chodzi, jakby w tle zamiast słuchać lekcji, to by grali w jakieś gry, coś takiego. W ogóle czasem nie wiedzą, o co chodzi, nie są w temacie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Czy pani synowi coś wiadomo na ten temat?
No właśnie nic nie wiem, dopiero teraz właśnie pan mnie zaskoczył właśnie
To jest na razie jakby takie ostrzeżenie.
tym telefonem. Mhm.
Także jeśli syn się do tego będzie tak dalej robił i się nie przyzna, po prostu zostanie usunięty ze szkoły. Teraz za kilka dni będzie rada, prawdopodobnie będzie miał wystawione zachowanie naganne
Mhm. Mhm. Mhm.
na semestr. I jeżeli coś zrobi po prostu w drugim semestrze, to te zachowanie już tak przejdzie, że maksymalnie będzie mógł mieć zachowanie nieodpowiednie.
Mhm.
Jeśli jeszcze zrobi jakąś rzecz, dostanie uwagę, to po prostu będzie zachowanie naganne. Z zachowaniem nagannym się nie da zdać w naszej szkole.
Mhm.
Sprawa nawet może zostać zgłoszona do sądu rodzinnego za takie rzeczy. To jest bardzo obraźliwe. Nie wiem, czy pani wie, ale nauczyciel to jest jak policjant i nie można go tak obrażać bezkarnie.
Mhm.
No ja rozumiem, ale no pan mnie naprawdę zaskoczył tym telefonem teraz.
Jeżeli syn się do tego przyzna, nie będzie chociaż oszukiwał, bo to pogarsza tylko jego sytuację.
Mhm. Mhm, mhm.
Jeżeli...
A jest pan jutro w szkole?
Tak, jestem od 8 do 10 w szkole.
Tutaj? Aha.
W sali numer 12, w swojej sali jestem tak jak zawsze, tutaj przy wejściu od razu. Koło pokoju nauczycielskiego.
Mhm, mhm.
Tam pani od 8 do 10 jestem, może pani zapukać, rękawiczka, maseczki muszą być założone.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Może pani zapukać, obejrzymy razem nagranie.
Mhm.
Mamy wszystko, rozmowy zabezpieczone.
Dobrze.
I tak pani dostanie wezwanie do szkoły, bo jeżeli syn się do tego nie chce przyznać, to po prostu sami dojdziemy do prawdy i wyciągniemy odpowiednie konsekwencje.
Dobrze. Mhm. Mhm.
Jeżeli by się oczywiście do tego przyznał, to by były mniejsze te konsekwencje.
Mhm.
Mamy niezbite dowody na to, że to on właśnie puszczał te dźwięki porno.
Mhm. Mhm, mhm.
No i to tyle by było ode mnie. Ma coś jeszcze syn do powiedzenia w tej sytuacji?
Mhm.
Chce wyjść z sytuacji, polepszyć?
Kamil, masz coś do powiedzenia na ten temat? Musisz się przyznać, bo inaczej będą konsekwencje tego. On twierdzi, że to nie on.
No dobrze, to w takim razie będziemy razem oglądać nagrania. To wszystko z mojej strony na dzisiaj.
Mhm.
Jutro zapraszam do szkoły, jeśli pani chce.
Dobrze.
No do widzenia.
Dobrze, dobrze. O 10, tak? O 10, tak.
Od 8 do 10 jestem w szkole.
Bo ja akurat na pół do 12, to ja w przedszkolu pracuję. Tutaj w Nowym Kramsku. Także ja mogę po prostu wcześniej przyjść i wyjaśnimy to sprawę.
No dobrze, no to pani niech przyjdzie prędzej trochę.
Mhm, dobrze. Dobrze.
No dobrze, to wszystko ode mnie na dzisiaj.
Dobrze, dobrze.
Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Kurwa, co to było, widzowie? Zaraz jebnę ze śmiechu. <laughs> Kurwa, co to za telefon był? Robalini, szoty, szotuj to. Matka tam do niego mówi: musisz się przyznać, bo będą <laughs> konsekwencje prawne, kurwa, mówi do niego. <laughs> On mówi, no nie, ja tak nie robiłem, do chuja. <laughs> Elegancko. Ciepłe drapanie i robi dziwne rzeczy.